Mamy grudzień, to oznacza, że pojawiła się w końcu Smissmas dwa tysiące dwadzieścia pięć, który moim zdaniem dostał bardzo fajną funkcję i bardzo satysfakcjonującą, bo to jest taka mała rzecz, a cieszy. Ale wracając, witam was w kolejnym odcinku T F dwa Newsów, jedyną serią, którą dbam. I tak, bardzo mamy smissmasowy klimat, więc no w tym odcinku T F dwa Newsów będzie się skupiał się mocno na Smissmasie, ale też są inne informacje, które się uzbierały w ciągu tych dwóch tygodni, tak około. Także bez przedłużania, zapraszam na grudniowe T F dwa Newsy. Powiem o jednym już newsie, który był w trakcie, kiedy nagrywałem i montowałem film, a teraz mogę dodać i bez problemu. Czyli to, że Rainik postanowił wpaść na taki genialny pomysł, moim zdaniem, że będzie robił miesięczne M V M-y z widzami na jego serwerze. W skrócie chodzi o to, że co miesiąc tam jest wybierane osoby, kto, ma, kto mogą z nim zagrać w M V M-a, szczególnie tak około cztery osoby, bo jeszcze z, z Sunray, to tak chciałbym tylko zaznaczyć. I po prostu przechodzą po prostu M V M-a i patrzą, czy ktoś trafia Australią, czy nie. No i też jest szansa, żeby być jako po prostu taki backup, na przykład, że nie wiem, ktoś zapomni przyjść, albo nie wiem, matka odbe-, odetnie prąd czy coś. I tak, były te cztery osoby, no oprócz chyba, jak dobrze pamiętam, jednej osoby, która nie przyszła, bo miała jakieś prywatne sprawy do zrobienia albo po prostu zapomniała, pewnie to drugie. I co się okazało, y, ten rezerwowy nie przyszedł czy coś, bo zaskakująco to ja byłem, a nie ten rezerwowy i chyba po odcinku się zapytam, dlaczego ja tam byłem. Pewnie, dobra, może przez to, że też go nie było czy coś, nie wiem. Znaczy ja byłem backupowy finalnie. Macie tutaj screena, jak to wyglądało. I jak chodzi o dropy, to, yy, to każdy dostał po dwa boksy. No oprócz mnie oczywiście. No i też Rainik zrobił podcast, powiedzmy, czyli po prostu poroz-, powiedział o tym, o M V M-owym update'cie, jak może to on wyglądać i tak dalej. E, szczerze mi się fajnie oglądało, był z nim Insanity, więc, e, moim zdaniem Absolute Cinema. Ale polecam obejrzeć, bo to jest taki, nie, warto obejrzeć. Rexiss oprócz tam chyba nagrywania M V M-ów z widzami na live'ie, to zaczął już robić kalendarz adwentowy, czyli co każdy dzień ludzie mogą zdobyć, ale jest na to szansa, nie to, że jest gwarantowane, broń albo kosmetyk, w zależności co tam Rexiss daje i tak dalej. Można na jego Discordzie zapisać swój nick, swój trade link i on na shortsie będzie losował, e, zwycięzcę. I to jest autentycznie losowe, to nie jest tak, że to jest skryptem, więc, e, do wyboru, do koloru możecie się dobrze bawić. Ja na razie nic jeszcze nie trafię, bo jeszcze zapominam, żeby się tam wpisać, więc, e, no dobry jest. Tam M C Kimo tam troszeczkę nagrywał takie luźniejsze filmy. Gibus wtedy, kiedy jeszcze montowałem, nagrał film na temat wirusów na Steamie. Lumiko wrócił z live'ami, tak samo jak Benhart. I to chyba tyle, jak chodzi o T F-owych youtuberów. Jak chodzi o T F-owe mody, to troszeczkę się wydarzyło. Pierwsze, co mogę wspomnieć, to jest T F dwa Gold Rush, który właśnie wyszedł tego dwudziestego drugiego listopada i moim zdaniem jest bardzo zacny, bardzo fajny do grania i też trzyma ten klimat T F dwa z dawnych lat. I wiem, że starsi gracze mogą poczuć taką mocną nostalgię, jak to kiedyś jeszcze było ciekawie i nie było troszeczkę zaspamione tymi kijowymi kosmetykami, które nie trzymają klimatu i też kiedy jeszcze to Valve się interesowało T F dwa. W moim przypadku to jest takie trochę niespodziewane, bo szczerze ja nigdy nie grałem wtedy jeszcze T F dwa i na przykład, że nie ma pokazanych obrażeń, kiedy trafię przeciwnika, to jest takie trochę dla mnie dziwne. I też nie wiem, dlaczego mam takie wrażenie, że jest inna fizyka w grze, bo na przykład jak jestem solem, to mi się wydaje, że jest cięższy niż w normalnym T F dwa, ale to pewnie przez czułość myszki, a nie przez zmienioną fizykę, ale mi się to po prostu wydaje. No i jak dawniej nie zdobywamy, yy, znaczy zdobywamy przedmioty z randomowego dropu, ale nie bronie, tylko czapki, jak dobrze kojarzę. A bronie są przed, no po prostu stare bronie i do tego jeszcze zdobywa się z osiągnięć, więc życzę komuś powodzenia, że, który będzie zdobywał osiągnięcia i zdobywał bronie. To jest, życzę powodzenia. Better Fortress w końcu zmienił swoją nazwę na inną niż Better, bo to nie było lepszy T F dwa, na Custom Fortress i dostało jakieś dwa aktualizacje, albo trzy. Szczerze tak trochę nie ogarniam, co tam się dzieje w tej grze, ale w skrócie pewnie zostało naprawione jakieś tam błędy, które były, V-script został jakiś naprawiony, dodano nowe bronie, dodano support workshopa, więc kinda cool chyba. Dodali jakieś nowe bronie i tak dalej. Szczerze ja się nie skupiałem tak mocno na Custom Fortress, bo ono jest trochę dla mnie dziwne, ale, ale mam nadzieję, że kiedyś wspomnę jeszcze troszeczkę o Custom Fortress, dlaczego tak troszeczkę to nie podoba mi się, bo troszeczkę jest do gadania. I też T F dwa Classic zmienił się na Classified i znamy już premierę wydania tego moda na Steamie. Będzie to trzydziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego i się już nie mogę doczekać, kiedy będziemy mogli zagrać. No, czyli za trz-, siedem tygodni będziemy mogli zagrać. Tak około, więc let's go. W międzyczasie były beta testy serwera Najemniczych Klapek dwa zero, na których, znaczy byłem na tych pierwszych. No i jak ja grałem, to serwer działał, było wszystko w porządku. I mam nadzieję, że Najemnicze Klapki powrócą i będzie lepszy marketing i żeby dłużej przeżyły. O, żeby to też było. Bo tak troszeczkę pierwsza edycja, moim zdaniem troszeczkę nie wyszła pod koniec, ale miejmy nadzieję, że następna już wyjdzie. I też Suchy powiedział mi o tym, że Polacy w kompie g-, są w playoffach i co najciekawsze jest tam Gibuskin i macie tutaj screena, jak on to o tym mówi, bo ja szczerze nie ogarniam, o co chodzi, ale y, gratulujemy, czy coś. I teraz zajmiemy się gwoździem programu, czyli Smissmas dwa tysiące dwudziestego piątego. No to zaczynając od map, to dodano ich akurat sześć i moim zdaniem trzymają klimat świąteczny. No czyli nie ma jakichś tam map, które wyglądają na wiosenne czy coś tam. Tylko jest śnieg i jest impreza. A tymi mapami są Abbey, Gulf, który jest payloadem z punktami kontrolnymi, Matterhorn, Nutcracker, Sidewinder i Winter Ridge. I akurat mapy w tegorocznym Smissmas trzymają poziom i mi się na- najbardziej chyba podoba Gavil, który jest właśnie payloadem z punktu, punktami kontrolnymi, więc e, ja lubię taki tryb, gdzie jest połączenie dwóch w jeden, więc jestem za. Kosmetyki w tym roku są po prostu akceptowalne, ale już widziałem jednego tam mem czy coś tam, gdzie są już powtórki, czyli na przykład kurtka dla Heavy'ego, włosy pod... Znaczy włosy to Scout miał w komiksie, mi się tak w końcu dodali, jestem z tego zadowolony. Ale dużo jest takich kosmetyków, na przykład czapka medyka, ten kurtka dla szpiega też jest chyba powtórką, Leslie Gazer jest powtórką, bo Demo też miał coś takiego. Znaczy, z jednej strony są powtórkami, z drugiej nie, no, no to to jest akurat Valve moment, bo oni wybierają, co tam chcą dodać. No i niestety nie mamy jakiegoś mocnego wpływu na to, co wybiorą. I czasami wybierają kosmetyki, które są naprawdę do siebie podobne. Niestety. Taunty na Smissmas też są moim zdaniem zacne. Chairholder, no akurat moim zdaniem jest jednym chyba z tym najgorszym z tych trzech, bo to jest po prostu scout, który trzyma pieniądze. No, no jakoś nie, nie wiem, możecie zrobić cosplay mister Beasta czy coś, nie wiem. Drugi to jest taunt dla demo, który rozlewa sobie swój drunk i moim zdaniem wygląda e, epicko i to jest <laughs> akurat śmieszne. I chyba najlepszy taunt z tego tegorocznego Smissmas, Critical Fail, który po prostu no jest powiedzmy takim facepalmem od, że na przykład, nie wiem, ktoś zrobi jakąś głupotę i możesz po prostu użyć tego taunta i po prostu really? No i po prostu moim zdaniem to jest zacny taunt i bardzo klimatyczny, bo może się na przykład, nie wiem, pośmiać z jakiejś głupoty, czy po prostu czuć zażenowanie. No bardziej to drugie, ale wiecie, o co mi chodzi. Zacny taunt. I co ciekawe, plażowa piłka dostała nowego reskina na Smissmasową piłkę, więc e, kinda cool. I chyba najlepsza funkcja dodana do tego Smissmas, wszystkie bronie mogą być festiwalowe, bo wcześniej tylko wybrane bronie mogły być, a teraz wszystkie. Podkreślam, wszystkie bronie, w tym nawet złota patelnia, może mieć lampki świąteczne i to jest naprawdę bardzo spoko update i mi i daje to możliwość, że może dostaniemy też takie mniejsze rzeczy, że na przykład, nie wiem, większość broni dostanie, że możemy użyć na nich skinów, ale dobra, może, znaczy nie wiem, czy to będzie jakoś wspólne z tym rynkiem i tak dalej, ale po prostu daje nam szansę, żeby Valve mogło dodawać takie mniejsze update'y do Smissmasów czy coś tam i to jest moim zdaniem spoko, mogę w końcu dać świąteczne lampki na wyrzutni wolności, jestem z tego zadowolony i Matko Boska, to jest absolute cinema. I uważam, że Smissmas z tego roku ratuje w ogóle i lato, i no Halloween i moim zdaniem to To jest nieda- dawno nie dostaliśmy takiego dobrego Smissmas moim zdaniem, gdzie no mapy i ta jedna funkcja, która daje dużo, a niby mało, jest spoko. No, kosmetyki akurat nie trzymają tego poziomu. Niestety, moim zdaniem. Także jakbym miał dać jakąś ocenę Smissmasowi, to siedem na dziesięć, bo jest zacny, ale coś tam jeszcze brakuje, tak. Głównie pod kosmetyki, żeby jakkolwiek to naprawić, bo żeby nie było znowu powtórek, że znowu te same kosmetyki dostajemy co roku i tak dalej. Także to tyle z dzisiejszych T F dwa Newsów. Mam nadzieję, że mi się uda to zmontować w jeden dzień, żeby było na dziesiątego i mam nadzieję, że mi to się uda. Dziękuję wszystkim, co obejrzeli. Mam nadzieję, że jak wam się spodobało, możecie zostawić łapkę w górę i tak dalej, bo YouTube to specyficzna platforma, mogę tyle powiedzieć i są łasi na łapki w górę czy coś tam. Nie wiem, nie wnikam, ale także dziękuję i trzymajcie się i widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa.